Ja powiem może, co ja mam na myśli, co mi przychodzi do głowy po tym meczu, bo na tym trudnym terenie w Bełchatowie, przecież o tym trudnym przeciwniku tutaj już się przekonała Miedź Legnica i na tym trudnym terenie mimo wszystko mieliśmy już tutaj kapitał w postaci bramki, prowadziliśmy 1-0 i naszym zadaniem było jakby zamknięcie tego meczu. Mieliśmy do tego stosowne okazje. Niestety nic z tych okazji nam nie wpadło. Z kolei w drugiej części meczu gdzieś uciekała nam ta gra, ewidentnie gdzieś wyczuwaliśmy, że coś zaczyna się dziać w środku pola i szykowaliśmy się do zmiany i tutaj też muszę wziąć to na siebie, że troszkę długo to trwało i ta zmiana być może wpłynęła na to, że tracimy bramkę. Z kolei też mieliśmy za chwilę kilka sytuacji, w których mogliśmy pokusić się o strzelenie tego zwycięskiego już w tym momencie gola. Niestety też to się nam dzisiaj nie powiodło, więc pewien niedosyt pozostaje, ale trzeba też na tym trudnym terenie mimo wszystko ten punkt docenić. Grając przeciwko trenerowi Węglewskiemu faktycznie powiedziałem, że trzeba być przygotowanym na wszystko i dzisiaj tak na dobrą sprawę byliśmy na to przygotowani. Po pierwsze liczyliśmy na to, że to przeciwnik odda nam pole do gry, że to będziemy częściej przy piłce, ale też zakładaliśmy wariant, gdzie ta młoda drużyna będzie prowadziła otwartą grę i właściwie można powiedzieć, że to był ten wariant numer 2. Sporo tych sytuacji dzisiaj wyklarowanych, ale też trzeba oddać, że przeciwnik też sobie stworzył tę sytuację. Wykorzystał tą jedną i my też tylko jedną, więc pozostaje dwóch rannych dzisiaj.
Mecz wyrównany, mecz, który mógł się podobać kibicom, ponieważ było dużo spięć, dużo sytuacji podbramkowych, dużo takiej agresywnej gry. No niestety, nie strzeliliśmy drugiej, nie wygraliśmy tego meczu, ale tak samo Tychy mogą na to patrzeć, więc myślę, że podział punktów jak najbardziej sprawiedliwy. Co do naszej drużyny, to taką drużynę byśmy chcieli widzieć. My jako sztab, klub, pewnie też kibice. Taką, która gra z zębem, taką, gdzie widać charakter, gdzie widać ich umiejętności, bo wystarczy tylko uwierzyć w swój potencjał i od razu to przekłada się na boisko i ta gra wygląda naprawdę pozytywnie.
To w takim razie tutaj, kontynuując tą myśl, tutaj zapewne też trener uwierzył dzisiaj w Patryka, desygnując go do gry od pierwszej minuty. Czy Patryk też tak wierzyłeś sam w siebie, że faktycznie też uda Ci się zdobyć dzisiaj tą bramkę?
Tak, wychodzę na mecz z przekonaniem, że muszę ciężko pracować i w końcu mi odda to, że gdzieś spadnie mi ta piłka i zdołam strzelić bramkę, bo cała drużyna tak naprawdę na to pracuje i ja chcę się też odwdzięczać za to, że zostałem tak obsłużony.
No właśnie, jakby też jak z Twojej perspektywy wyglądała ta bramka, bo tutaj może też trochę z trybun widzieliśmy, że tam było też naprawdę wiele szczęścia, że stałeś tutaj też w tym momencie i w takich okolicznościach.
Zawsze potrzeba trochę szczęścia. Nie rozmyślałem dużo przy tej sytuacji, po prostu z intuicji chciałem stanąć w polu karnym jak to napastnik, a że akurat piłka pojawiła się w moim obrębie, zdecydowałem się uderzyć i wyszło idealnie.
To jeszcze może w takim razie też pytanie takie kończące do trenera właśnie, z czego też wynikał fakt, że dzisiaj nastąpiły te dwie zmiany, w tym chociażby właśnie ta, że oglądaliśmy tutaj Patryka od pierwszej minuty.
No, przede wszystkim z analizy, którą my odbyliśmy po meczu z Termalicą. Brakowało nas w pierwszej połowie pod bramką rywala. Mieliśmy mało sytuacji, nie utrzymywaliśmy się w grze. Dlatego też takie roszady. Chcieliśmy dzisiaj zaatakować, chcieliśmy być aktywni, chcieliśmy, żeby nasi napastnicy byli w świetle bramki, żeby kończyli akcję. Udało się, bo napastnicy nasi to zrobili, zespół to zrobił. A roszady zawsze będą, bo to są decyzje podejmuje się w ciągu tygodnia, decyzje podejmuje się po analizie i decyzje przede wszystkim podejmuje się z tego, jak zawodnicy wyglądają w treningu.